Film nagrywamy dzisiaj, Marku. Taki, że przez cały dzień porozumiewamy się tylko i wyłącznie przy użyciu tłumacza Google. Kupiłeś już moja płytę na w w w kropka kruszwil kropka p l? Nie kupiłem. To kup, frajerze. Spierdalaj. Nie stać cię? A może i nie stać. Zaraz przyjdzie olejnik i cię zgwałci. Ciebie karzeł też. Jak olejnik to gej, to możliwe bardzo. Dlatego kupcie moja płytę. Dobra, idziemy stąd. Musi być cię lepiej słychać, kupmy głośnik. Dobry pomysł, rzeczywiście musimy kupić głośnik, bo ciebie też nie słychać. Zamknij ryj już, bo nie chce mi się cały czas pisać. Ale to ty grasz główna postać, a nie ja. Pieniądze leżą na podłodze. Chcesz? Kaszel bierz. Kaszel bierz. Kaszel bierz. Kaszel bierz.
Będzie na piwo kaszel.
Kaszel bierz. Kaszel bierz.
Będzie na piwo kaszel.
Kaszel bierz.
Będzie na piwo kaszel.
Kaszel bierz. Kaszel bierz. Kaszel bierz. Kaszel bierz.
Pięć złoty. Pięć złoty.
Kaszel bierz. Kaszel bierz.
Pięć złoty.
Kaszel bierz. Kaszel bierz. Kaszel bierz. Kaszel bierz.
Używać telefonu, bo ma za małe ręce. Chodźmy do fury.
Mam dla ciebie zadanie, Marek, musisz kupić papierosy dla Karła, Marlboro Goldy, bo biedny umiera. Jedź po głośnik, szmato, bo nic nie słyszę. Najpierw papierosy. Podczas jazdy nie używa się telefonu. Kup papierosy. Odłóż go. Kup papierosy. Kup papierosy. Kup papierosy. Kup papierosy. Kup papierosy. Kup papierosy. Kup papierosy.
Ciągnij pałę Karla.
Kup papierosy.
Ciągnij pałę Karla.
Kup papierosy. Masz kiosk, kup Marlboro Goldy. Karzeł mówił, że ci pocałuje stópki, jak to zrobisz.
Dzień dobry, papierosy dla Karła. Marlboro Goldy piękny. Urodziłem się ponad osiemnaście lat temu w Wejherowie. Ostatnio kupiłem sobie Karła, który jest uzależniony od papierosów. Najbardziej lubi Marlboro Ice Blasty, ale dzisiaj kupię Marlboro Gold. Będzie płatność gotówką. Teraz głośnik, bo pan mnie nie słyszał.
Kurwa, i teraz mnie słychać, czemu Karzeł nie ma telefonu? Bo go nie stać. Ciebie nie stać, kruszel biedaku. Karzeł, bo cię sprzedam do diabła. Chodźcie coś zjeść, bo gwiazdorzycie. Nie. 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 Tak, tak, tak. Idziemy. Jestem głodny, chodźmy w końcu do tej restauracji. Mogę iść nawet jeść na śmietniku, bo jestem tak głodny. Okej, to jedziemy do kontenera, zjesz tam, a my jedziemy zjeść sushi. Zajebiście, lepiej dla mnie, nie lubię sushi. Jesteś tego pewny, Karzeł, śmietnik blisko. Jestem tego pewien i też tego, że jesteś debilem. Wybiorę ci w takim razie najlepszy śmietnik w okolicy, Karzełku. Juchu, cieszę się, dzięki. Uwielbiam sprawiać uśmiech na twarzach karłów. Zamknij J A P E i jedź. Jesteśmy na miejscu, Karzełku, smacznego życzę. Jesz, bo ty chyba jesteś chory, sam sobie to żryj. Ale to ty chciałeś to żreć, a nie ja. Ja tego jadł nie będę, mogę cię zaraz uwalić na łeb jak chcesz.
Fajne laseczki widziałeś?
Fajne laseczki widziałeś? Są tu jakieś laseczki, które są poleciec w tango z kamerzysta? Nie mogę mówić, nie mam języka.
A co wy tutaj nagrywacie, panowie, halo?
Głupi film na YouTube. Po co, Marek, tutaj jesteśmy? Chciałeś wyrwać jakieś laseczki. Zapomniałem. Chodź. Chodź. Maja na nas wyjebane, chodź Marek, gdzie indziej zrobimy zakupy.
Ej, sorry, można zdjęcie?
Nie wiem. A jakiego typu zdjęcie?
Jakie proponuję?
Jeszcze raz wejdziecie mi tu na urząd, to dzwonię po policję. Słyszycie?
Selfie w lustrze. To jak z tym selfie w lustrze?
Co ty odpierdalasz, karzeł? Zawijam to auto, ale nie sięgam do pedałów. Wypierdalaj raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Spierdalaj, ja Jake, wracaj sobie z buta. Wyrzuć go z auta, Marek. Zostaw karła. Ty jesteś pogromca karłów. Dobra, chuj z tym twoim samochodem. Marek idzie na sushi. Gdzie siadamy? Okej. Co bierzemy? Sushi chcesz? Wybierz coś. Ja nawet nie wiem, co tutaj jest dokładnie. Może menu weź. Wiem, że jest sushi. Menu weź. Zaraz pójdę po menu. Już jest. Dziękujemy bardzo za menu. Sprawdzę, co mają. Gejoza. Takie pierożki. To weź trzy razy. Pierożki? Tak, młode pierożki. Dobrze, to wezmę pierożki gejoza. Czy możemy złożyć zamówienie?
Słucham.
Poproszę trzy razy pierożki gejoza i do picia woda dwa razy.
Niegazowana?
Gazowana.
Gyoza z warzywami czy z mięsem?
Z mięsem.
Wszystko?
Tak.
W razie czego zostawiam kartę.
Dziękuję. Udało się. Dobre te pierożki, będziemy wpierdalać pierożki. Okej. Patrz, mamy wodę. Napój się. Dobra woda. Dlaczego nie wziąłeś wody dla karła? Dla karła nie ma. I dla ciebie też nie, pajacu w masce. To ja mu oddam swoją, chcesz, karzeł. Ale nie ma dla ciebie. Pedale. Oddawaj tą wodę. A co ja wielbłąd jestem, żeby wodę pić? Ja wolę mocniejsze trunki. Karzeł, masz hajs na wódkę. Dzień dobroci dla karłów. Idę do Monopola się zajebać i skończę na obszczanej klatce zażygany. I tak wiem, że pójdziesz za ten hajs na dziwki. Kurew nie tykam. To czemu spałeś z olejnikiem? Dobra, bał się kruszel, idę do Monopola, strzała. To idź.
Dziękuję za pierożki. Karzeł, oddaj. To moje.
Smacznego.
A okej, ja mam tutaj. Karzeł, tylko nie polykaj w całości. Dobre te pierożki, ale wolę inne. Młode wolisz? To masz karła. Karzeł stary dziad. trzydzieści dwa lata dopiero. Zajebiste były te pierożki. Tak serio mega słabe. Idziemy stąd. Chodź, debilu. Zostawiliśmy tego śmiecia w restauracji i teraz idę z synkiem na zakupy. Tak, synek? Idziemy na zakupy, co mi kupisz? Idź, synek. Dzień dobry, chciałbym kupić hormon wzrostu plus trzydzieści centymetrów.
A recepta jakaś? Wie pan, czy nie bardzo?
Nie posiadam, ale naprawdę tego potrzebuję.
To pod lekarzem się stosuję.
Tanie ciuszki dla karła są?
Nie, nie mamy.
To chyba dyskryminacja L, wychodzimy. Hej mała, bardzo mi się podobasz. Co powiesz na miłość z karłem? Dostałeś kosza. Trudno, to jakaś suka była. No ale sam fakt. Jesteś nieudacznikiem. Spokojnie, Karzeł. Hej mała, bardzo mi się podobasz. Co powiesz na miłość z karłem?
Mam chłopaka.
No chodź.